Sanoka. Wiadomo, że to jest bardzo ciężki teren. Nasza sytuacja jest taka, że po prostu potrzebujemy tych punktów jak ryba woda i przy odrobinie szczęścia mogłoby się dzisiaj tak skończyć, że biorąc pod uwagę przebieg gry, że te trzy punkty mogłyby zostać u nas. No niestety, znaczy no staraliśmy się najpierw nie puścić gola. Mieliśmy kilka takich klarownych sytuacji, no pokazał po raz kolejny klasę tutaj Przemek Odrobny.
Można powiedzieć, że obydwa zespoły dzisiaj nie zachwycały poziomem.
Tak, myślę, że każdy już się przygotowuje trochę do playoffów i to zaważyło na poziomie tego spotkania. My już też troszeczkę jesteśmy zmęczeni tym i też już myślimy troszkę o tych playoffach, żeby się przygotować do nich dostatecznie.
A taki asekuracyjny hokej z obydwu stron przez te dwie tercje. Dosyć mocno defensywny, czekający na błędy przeciwników. A w trzeciej tercji, w tym czasie myślę, że obydwie drużyny miały swoje okazje do strzelenia bramek, czy jedna, czy druga, obydwaj bramkarze spisywali się dzisiaj dobrze, i jeden bramkarz, i drugi. W trzeciej tercji troszkę przyspieszyliśmy, może troszkę to tempo narzucili większe, graliśmy już na trzy piątki, a troszkę przemeblowałem, pozmieniałem formację, małe roszady. A tych sytuacji w końcówce trzeciej tercji mieliśmy kilka znakomitych, mogliśmy być może zamknąć ten mecz przed końcem spotkania. Nie udało się. W grze 4 na 4 mieliśmy przewagę 4 na 3, i w końcówce nam się udało strzelić tę bramkę zwycięstwa dla nas. I te dwa punkty. Ważne, że drużyna mimo tej przewagi grała, walczy i wygrała spotkanie.